Człowiek nigdy nie zaspokoi swojego głodu duchowego. Nigdy, przenigdy. Ten głód zawsze pozostaje. Nigdy tego tematu nie można wyczerpać. Pokarmu możemy się najeść, a w sprawach Bożych nie ma się dosyć. Tak też można odróżnić prawdziwą duchowość od jakiejś imitacji duchowości. Ona nie męczy. Nie ma się jej dosyć, ona ma w sobie lekkość, wolność i pewną prawdę, która uwalnia. Kultura, w której żyjemy i chcąc nie chcąc, myślę, wszyscy jesteśmy jej ofiarami. Ta nasza kultura konsumpcyjna, ona rozumie człowieka jako kogoś, kto wciąż narasta, gromadzi. Jednak człowiek nie tyle jest, co człowiek ma ubywać. Ma dążyć do zmniejszenia siebie, do tępienia własnego egocentryzmu, do wycofywania się. Jezus mówi o innej konstrukcji ludzkiego ja, która ma polegać na umniejszaniu się. Nie po to, aby siebie poniżać, ale robić miejsce dla Boga. Panie Jezu, Ty jesteś, mnie nie ma. Na tym polega droga świętych. Panie Boże, Ty jesteś, mnie nie ma. Wolność od przywiązania do własnej osoby. Łatwo jest być ciężkim, trudno być lekkim. Dlatego upadek szatana był spowodowany siłą grawitacji. Rano rozmawiałem o dzisiejszej Ewangelii z moimi braćmi. Ojciec Michał Mrozek użył obrazu, który bardzo mi się spodobał, bo stwierdził, że pewną metaforą pokazującą, kim jest szatan, może być obraz czarnej dziury. Gwiazdy, można powiedzieć, są wolne, oddają światło. A czarna dziura pochłania całkowicie światło, nie odbijając niczego. I człowiek, który jest uwikłany w grzech, żyje w ciemności, jest jak ta czarna dziura. Zamiast wychodzić z siebie dla kogoś, a święty Paweł mówi, że to jest właśnie miłość, miłość siebie nie szuka, nie szuka swego, to zamiast wychodzić z siebie dla kogoś, zagarnia innych dla siebie. Odwrotność miłości. Można więc powiedzieć, że diabeł jest ciężki, jest zapadnięty w sobie. Wszystko chce zagarnąć dla siebie. Nie ma w sobie światła, no jest gęsty jak smoła, jak czarna dziura. Ciało doskonale czarne, duża masa w małej objętości.
I święty Paweł, autor słynnego hymnu o miłości, kiedy był jeszcze Szawłem, musiał upaść twarzą na ziemię, a nawet stracić na 3 dni wzrok, żeby to wszystko zrozumieć. I dopiero kiedy spotkał zmartwychwstałego Jezusa i odkrył, jak bardzo jest przez Niego kochany, to zrozumiał, że bez tej miłości życie traci znaczenie. Imię Szaweł oznacza wielki, imię Paweł oznacza mały. Paulus, czyli mało znaczący. I Szaweł po spotkaniu Jezusa zaczyna rozumieć, że jeżeli chce się stać kimś wielkim w oczach Boga, to powinien stać się mały. Wcześniej chciał narastać, być ciężki. Teraz chce być lekki. Kapitalnie to ujął Chesterton, pisząc, że aniołowie potrafią latać, gdyż nie przywiązują zbyt wielkiej wagi do swojej osoby. Genialna intuicja. Zresztą taka od zawsze była intuicja chrześcijańskiej sztuki. Możemy przypomnieć sobie, w jaki sposób choćby nasz wielki dominikański święty Fra Angelico przedstawiał wszystkie anioły jako istoty wolne, delikatnie unoszące się, podobne nie tylko do ptaków, znaczy nie tyle do ptaków, co nawet już do motyli. Łatwo jest być ciężkim, trudno jest być lekkim. I przyznam się wam, że za każdym razem, jak czytam te historie, w których Jezus swobodnie przechodzi przez rozkrzyczany tłum, to ogromnie fascynuje mnie Jego wolność, ta Jego lekkość. Ludzie dookoła Niego unoszą się gniewem, kipią ze złości, wyrzucają Go potem z miasta, wyprowadzają na urwisko góry, aby Go strącić, a ewangelista Łukasz pisze, on jednak, przeszedłszy pośród nich, oddalił się. Taką wolność może mieć w sobie tylko ktoś, kto całkowicie jest zanurzony w Bogu, kto całkowicie zanurzony jest w Duchu Świętym. Taką wolność może mieć jedynie ktoś, kto nie ma w sobie ani grama grzechu, który by go obciążał. Taką wolność miała Maryja. Wolna od grzechu.
Kto jest całkowicie czysty, ma serce wolne od ciemności, od jakiejkolwiek pogardy, od wyniosłości czy od nienawiści. Dominikański mistyk Jan Tauler mówił: 1000 grzechów oddanych Bogu przyniesie nam wolność, ale jeden zatrzymany dla siebie nas zniszczy. Beatyfikowani w grudniu męczennicy z Tibhirine modlili się słowami: Panie Jezu, rozbrój nas. Panie Jezu, rozbrój ich. Nie chcemy być obciążeni złem. Chcemy być wolni jak Jezus. Ten świat, w którym żyjemy, on jest oparty na fundamencie przemocy. Dlatego Bóg przychodzi, żeby nas ratować, aby nie zostawić nas samych sobie. Bo gdybyśmy mieli polegać na naszej grzesznej naturze, to byśmy się w końcu pożarli. Bylibyśmy jak te czarne dziury, które pochłaniają wszystko na swojej drodze. Ta dzisiejsza Ewangelia i postawa Jezusa może być także bardzo dobrą szkołą modlitwy. Warto zobaczyć, że modlitwa to jest przede wszystkim tracenie. Co zyskujesz dzięki modlitwie? Nic. Przede wszystkim tracę. Że kiedy stajemy w obecności Bożej i zaczynamy trwać na modlitwie, to po jakimś czasie zauważamy, że odchodzi z nas złość, lęk, uraza, pamięć o złu, chęć ustawiania świata po swojemu, niepewność, a nawet strach przed śmiercią. Nie tyle zyskujemy, co tracimy. Że pod tym gąszczem zmartwień, problemów i myśli, które kotłują się w naszej głowie, to schodzimy w głąb i odkrywamy swoją najgłębszą tożsamość. Odkrywamy Jezusowy pokój w sobie. Innymi słowy, zawsze go miałeś, ale dzięki modlitwie go odkryłeś. Że kiedy dopada nasz smutek albo zniechęcenie, to jest najlepsza recepta. Przychodź przed Najświętszy Sakrament, albo nawet przytul się do krzyża i siedź tam tak długo, aż Pan przywróci Tobie pokój i radość. W ten sposób On będzie Cię przemieniał.
Im częściej czujesz się bezbronny, tym więcej powinno być modlitwy. Dlatego dla nas, chrześcijan, modlitwa to jest tracenie. Bo od czasu chrztu i bierzmowania mamy w sobie wszystkie dary Ducha Świętego, ale one są przykryte. One są przykryte namiętnościami, troskami, rozkrzyczonymi myślami, a modlitwa na nowo nam dary Ducha Świętego odsłania. Na nowo odzyskujemy Jezusowy pokój. Wielki nauczyciel modlitwy, święty Hezychiusz z Synaju, on właśnie utożsamiał modlitwę z wyciszeniem serca. Wyciszenie, mówił święty Hezychiusz, polega na wolności od złych myśli. Nie w tym sensie, że pokusy nie dręczą, ale człowiek już nim nie ulega. One sobie latają, tak jak muchy sobie latają, ale człowiek nie podąża za nimi. Jest wolny.